Każde dziecko jest na swój sposób wyjątkowe i posiada jakieś talenty. Niektóre ujawniają się już od samego początku, a inne dają o sobie znać w starszym wieku. Są dzieciaki, które stają się sławne tylko dlatego, że obdarzone są niezwykłym i wyjątkowym wyglądem. Niektóre dzieci potrafią świetnie śpiewać, malować lub grać na perkusji jak zawodowcy. Nawet jeżeli nie do końca im to wychodzi, to oczywiście w oczach swoich rodziców zawsze będą najlepsi. Istnieją jednak na świecie dzieci, których osiągnięcia szokują nie tylko ich rodziców, krewnych czy sąsiadów, ale każdego, kto o nich usłyszy. Dziś przedstawimy Wam kolejne najbardziej niezwykłe dzieci na świecie. Zapraszam do oglądania. Kathryn Dimaria. Stereotypy mówią o tym, że typowa młoda dziewczyna raczej powinna interesować się takimi rzeczami jak moda czy makijaż. Powinna mieć konto na Instagramie, robić sobie zdjęcia oraz spędzać czas z przyjaciółmi. Mało kto wpadłby na to, że dziewczyna może spędzać czas w warsztacie samochodowym. Cóż, Kathryn Dimaria najwidoczniej nie jest typową, stereotypową dziewczyną. W wieku 12 lat powiedziała rodzicom, że chciałaby złożyć swój własny samochód. I nie chodzi tu o to, że chciałaby, aby rodzice jej kupili auto. Chciała dosłownie je sama zbudować. Jej rodzice byli oczywiście zaskoczeni tym pomysłem, ale Jerry Dimaria, ojciec dziewczyny, był fanem klasycznych samochodów i oczywiście przyczynił się do spełnienia jej marzenia. Myślał jednak, że hobby jego córki nie potrwa dłużej niż 3 miesiące. Kupił jej całkowicie zniszczony samochód marki Pontiac Fiero z 1986 roku za niecałe $450. Nawiasem mówiąc, te pieniądze zarobiła sama Kathryn, pracując jako opiekunka. Ale dlaczego ta dziewczyna w ogóle chciała sama zmontować swój własny samochód, w zasadzie od podstaw? Według niej dobrym pomysłem było dowiedzieć się dużo o samochodach już w młodym wieku, ponieważ w przyszłości planuje zostać inżynierem. Z pomocą swojego ojca Kathryn skończyła swój ambitny projekt. Wielu ludzi jej historia zachwyciła, choć sama Kathryn zupełnie nie rozumie, dlaczego jej praca przykuła taką uwagę. Strasznie się denerwuję, gdy ludzie pytają mnie o to, jak to jest być kobiecym mechanikiem. Tak naprawdę to, że jestem dziewczyną, nie ma znaczenia. Potrafię robić pewne rzeczy równie dobrze, jak każda inna osoba, twierdzi Kathryn. Co ciekawe, dziewczyna postanowiła nie tylko zbudować samochód, ale także poprawić jego pierwotne osiągi. Przykładowo, zamiast oryginalnego silnika o pojemności 2,8 litra zainstalowała 3,4-litrowy silnik V6 z Chevroleta Camaro.
Gitanjali Rao. Gitanjali Rao to dziewczyna, która jest idealnym dowodem na to, że w każdym wieku jesteśmy w stanie zmienić los naszej planety i poprawić komfort życia ludzi. Ta utalentowana dziewczyna, urodzona w 2005 roku, została uznana najlepszym młodocianym naukowcem w Stanach Zjednoczonych w wieku zaledwie 12 lat. Wszystko dlatego, że opracowała szybki i niedrogi sposób na określenie stężenia ołowiu w wodzie. Swoim wynalazkiem chciała pomóc miastu Flint w Michigan, gdzie wielu mieszkańców cierpiało w wyniku zanieczyszczenia płynącej z kranu wody. W tym czasie wielu ze 100 tysięcy mieszkańców tego miasta skarżyło się na dziwny kolor i nieprzyjemny zapach wody wydobywającej się z ich kranów. Po kilku testach okazało się, że zawartość ołowiu we krwi niektórych mieszkańców miasta Flint, w tym dzieci, była niewiarygodnie wysoka. Ogłoszono stan wyjątkowy i przeznaczono 5 milionów dolarów na wyeliminowanie tego zanieczyszczenia. Gitanjali Rao wpadła na swój genialny pomysł, gdy zobaczyła, jak jej rodzice sprawdzają jakość wody za pomocą jednorazowych testerów. Korzystanie z tego sposobu wymagało kilku prób uzyskania dokładnych wyników, więc nie było doskonałe. Dziewczyna postanowiła wynaleźć własne urządzenie, które byłoby znacznie szybsze i tańsze dla zwykłych ludzi. Jej wynalazek opiera się na tanim węglowym filtrze, który określa obecność ołowiu w wodzie. Dodatkowo urządzenie jest wyposażone w nadajnik Bluetooth, który pozwala zobaczyć wyniki testu na ekranie smartfona. W dzisiejszych czasach w zasadzie wszystko możemy kontrolować i sprawdzać telefonem. Gitanjali Rao miała początkowo problem, aby ktoś uwierzył w jej projekt. Nie jest łatwo wymyślić coś, kiedy jest się dzieckiem, a dorośli nie słuchają twojej opinii. Przez pierwsze kilka razy, kiedy wykonywałam moje testy, wyniki nie wychodziły poprawne. Strasznie mnie to denerwowało. Potem jednak zaczęłam uczyć się na własnych błędach i zdałam sobie sprawę, że porażka to tylko kolejny krok do sukcesu, powiedziała dziewczyna. Gitanjali już 3 razy wystąpiła w naukowym programie TED Talk. We wrześniu 2018 roku została nagrodzona przez Amerykańską Agencję Ochrony Środowiska prezydencką Nagrodą Środowiskową Młodzieży, a w maju 2019 roku została nagrodzona główną nagrodą w dziedzinie opieki zdrowotnej dzięki swojemu innemu pomysłowi. Gitanjali bowiem od tego czasu skonstruowała kolejne niesamowite wynalazki. Z pewnością czeka ją wielka naukowa przyszłość. Aelita Andre. Istnieje duża szansa, że wszystkie rysunki, które stworzyliście jako dziecko, były dość paskudne i przedstawiały różne dziwne rzeczy. Wierzcie lub nie, ale umiejętności rysowania u wielu dorosłych od tamtego czasu właściwie się nie zmieniły.
Dwunastoletnia Aelita Andre jest już uważana za profesjonalną artystkę. Swoje dzieła tworzy w dość surrealistycznym stylu. Swój pierwszy malunek stworzyła, gdy miała zaledwie 9 miesięcy, a swoją pierwszą indywidualną wystawę miała w wieku 2 lat. Dzięki temu Andre jest uważana za najmłodszą artystkę, która kiedykolwiek wystawiała się w muzeum. Ale skąd u dziewczyny taka pasja do malarstwa? Jej ojciec, Michael Andre, również jest artystą, a jej matka, Niko Kalasznikow, zajmuje się fotografią. Kreatywni rodzice Aelity zawsze wspierali swoją córkę. Zapewnili młodej artystce wszystko, co niezbędne do malowania, a nawet zbudowali jej nowoczesny warsztat. Dziewczynka do malowania używa wszystkiego, co ma pod ręką. Na jej stronie internetowej możemy przeczytać, że jej prace obejmują obrazy, grafikę, rzeźbę i różne instalacje. Oczywiście pojawili się też ludzie, którzy uważają, że dziewczyna nie tworzy własnych prac samodzielnie i że jej rodzice robią to za nią. Niko i Michael zaprzeczają takim komentarzom i twierdzą, że ich córka ma prawdziwą obsesję na punkcie malarstwa i wcale nie ingerują oni w jej proces twórczy. Dziś Aelita Andre jest światowej sławy artystką. Bilety na jej wystawy sprzedają się błyskawicznie. Dziewczyna osobiście uważa swoją wystawę pod tytułem Muzyka Nieskończoności w Muzeum Akademii Sztuk Pięknych w Petersburgu za swoje najważniejsze osiągnięcie. Amna i Hamda Al-Kubasi. Siostry Amna i Hamda są pierwszymi dziecięcymi kierowcami rajdowymi w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Jest to na tyle niezwykłe, że siostry te zaczęły jeździć w wieku zaledwie 14 lat. Ich ojciec, Khalid Abdullah Al-Kubasi, jest również znanym kierowcą wyścigowym. Był pierwszym sportowcem z Emiratów, który wziął udział w 24-godzinnym Le Mans, najstarszym maratonie samochodów sportowych. Oczywiście z takim ojcem dziewczyny nieustannie słuchały w domu opowieści o różnych zawodach samochodowych, jak również jeździły z nim po całym świecie. To właśnie dzięki temu pojawiła się w nich miłość do wyścigów. Khalid szybko zauważył, że jego córki całkiem dobrze radziły sobie na torze. Pierwsza była Amna, która udowodniła swoje wielkie umiejętności już w wieku 3 lat. Mała dziewczynka uwielbia siedzieć za kierownicą i naturalnie wiedziała, jak się prowadzi. Znała funkcję każdego pedała i samochodowej dźwigni. Jej młodsza siostra Hamda również w młodym wieku wygrała wyścig i zrobiła wrażenie na swojej rodzinie. Aktualnie obie dziewczyny zawodowo się ścigają i już mogą pochwalić się ogromną liczbą różnych trofeów. Z każdym swoim zwycięstwem Amna i Hamda przełamują wszelkie bariery i stereotypy, a ich rodzice wspierają ich we wszystkim, co robią.
Kelvin Doe ma obecnie 23 lata, ale swoje sukcesy zaczął odnosić w bardzo młodym wieku. Niepozorny chłopak z Sierra Leone, małego kraju w Afryce Zachodniej, znany jest z tego, że został inżynierem w wieku 13 lat. Oczywiście nie jest on dyplomowanym inżynierem, ale nauczył się wielu rzeczy samemu, zbierając elektroniczne komponenty ze śmietników i budując z tego coś nowego. Zrobił też coś naprawdę niesamowitego dla swojego miasta. W Sierra Leone występowały ciągłe przerwy w dostawie prądu. Czasami ludzie mogli cieszyć się elektrycznością przez tydzień, a następnie siedzieć w ciemności przez resztę miesiąca. Właśnie dlatego Kelvin Doe stworzył własną baterię, która mogła zasilać całe okoliczne domostwa. Stworzył również własną stację radiową w Sierra Leone, gdzie puszcza muzykę i nadaje wiadomości pod pseudonimem DJ Focus. Jak widać, już od małego udowadniał, że jest naprawdę mądry i niesamowity. Kelvin Doe stał się również najmłodszą osobą w historii, która została zaproszona na praktyki w Instytucie Technologii w Massachusetts. Jak widać, wykorzystał tę okazję i dzisiaj jest jednym z najbardziej szanowanych młodych afrykańskich wynalazców. W 2016 roku Kelvin Doe został honorowym członkiem organizacji USA, której misją jest zapewnianie bezpłatnej opieki medycznej i chirurgicznej ofiarom wojen i kataklizmów. Na tym kończymy ten odcinek. Który z tych niesamowitych dzieciaków zrobi według Was największą karierę w przyszłości? Myślicie, że jeszcze kiedyś o nich usłyszymy? A może sami w dzieciństwie mieliście jakieś talenty, które z powodzeniem wykorzystaliście? Koniecznie napiszcie o tym w komentarzu. Zobaczcie też inne nasze odcinki, jak te poświęcone dzieciakom o niezwykłym wyglądzie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!